Cześć, witam Was bardzo serdecznie tym razem podczas takiej wyprawy leśnej. I dzisiaj, moi drodzy, postanowiłem poszukać jedzenia w lesie. <laughs> Tak w cudzysłowie i poniekąd prawdziwie to po, po, powiedziałem, tak? Ponieważ las tutaj zaopatruje nas w różnego rodzaju fajne rzeczy, takie jak jagody, na przykład inne owoce, bo tutaj na przykład w naszym lesie y, można znaleźć dziko rosnące śliwki. To są mirabelki, tam sobie rosną w niedalekiej odległości ode mnie teraz. Kiedyś może Wam to pokażę. Rosną też tutaj jabłonki. No i przede wszystkim, tak jak w większości lasów, rosną też grzyby. Ja dzisiaj, moi drodzy, wyposażony w taki oto wielki kosz, wyruszyłem po to, żeby znaleźć troszeczkę jedzenia, żeby sobie móc zrobić na przykład kolację, albo może troszeczkę grzybków ususzyć i wykorzystać je późniejszą zimą. Ja do tej pory znalazłem kilka kani. Już powiem Wam tak szczerze, że z tego kolacja będzie. Tutaj, moi drodzy, trafiłem na muchomory sromotnikowe. Bardzo podobne właśnie do kani, powiem Wam szczerze. Yy, zaraz tutaj Wam pokażę taki przykład. Tutaj sobie rośnie właśnie muchomor sromotnikowy. Powiem szczerze, że to, jeżeli chodzi o kamerkę, jest tutaj troszeczkę przekłamany ten obraz, bo strasznie taki, no ten kolor ma dziwny, no nie, troszeczkę. W każdym razie tutaj jest inny, też sromotnik, sromotnikowy, też jest delikatnie zielonkawy. I teraz spójrzcie dla porównania kania. Jeżeli chodzi o sam kapelusz, no nie? No pomijając to, że ten jest większy, no nie? To jest sromotnikowy muchomor, to jest pieczarka kania. Jakby były tej samej wielkości, nie mam tu takich małych tych, tych, bo te malutkie zostawiałem jakby. Spójrzcie, naprawdę bardzo podobne, no nie? No poza tym, że się, trosze, że się tym kolorem różni, no nie? Ten jest bardziej seledynowy, ten jest bardziej brązowy. Powiem wam szczerze, że poza tymi kilkoma pieczarkami, poza tymi kilkoma kaniami, na razie jeszcze nic nie znalazłem. Jestem w takim oto pięknym lesie i mam nadzieję coś tutaj znaleźć, naprawdę. Nie wyjdę stąd, dopóki nic nie znajdę. Albo dopóki się ciemno nie zrobi.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Jej, moi drodzy, znalazłem podgrzybka. <laughs> Znaczy chyba to jest podgrzybek. Tak, podgrzybek na pewno. Zaraz go wyciągnę tutaj z tej ściółki. O kurczę, złamał mi się korzonek.
Taki mały podgrzybeczek. Bardzo spoko. Zaraz go tutaj sobie ogarnę na miejscu, żeby nie nosić rzeczy do domu. A to, co z tego podgrzybka zostanie tutaj, będzie ściółką albo pożywieniem dla innych zwierząt. Zdrowiutki. Bardzo fajny podgrzybeczek. Mam nadzieję, że więcej ich tutaj znajdę, bo na razie to jest pierwszy, jedyny. Ale może, może się coś wydarzy ciekawego. I tak, moi drodzy, kolejny podgrzybek. Tych podgrzybków nie znalazłem zbyt wiele, bo spójrzcie, są tutaj trzy sztuki. Jeden, drugi, trzeci. Jeszcze tam było dwie sztuki, widziałem po drodze, ale niestety były robaczywe. Mam nadzieję, że ten będzie zdrowy. No, łamał się, bo był wyżarty. No i końcówka zostanie w glebie. W ogóle patrzę, że ślimaki go dosyć ostro potraktowały. A tak, wydaje się zdrowy. Mam nadzieję, że ten kapelusz też będzie zdrowy. No kilka sztuk jest. Puste kanie. Najprawdopodobniej ususzymy je. Chociaż może coś się zrobi też na patelni na świeżo, no nie? Ale tak, suszonych grzybów za bardzo nie mamy, więc pewnie to się wszystko ususzy. I tak, moi drodzy, doszedłem do takiej głównej drogi i będę się kierował w stronę domu, bo już się zaczyna mrok robić. Jak zwykle nie widać w kamerce tego. <laughs> No ale w każdym razie się zaczyna mrok robić. Grzybów niestety mam tylko tyle. Powiem szczerze, i tak się nie spodziewałem większej ilości, bo jeżeli do tej pory, a już mamy listopad, grzybów za bardzo nie było, no to w listopadzie tym bardziej nie ma się spodziewać, że jakiś będzie ogromny wysyp yy, grzybów. Kilka podgrzybków, kanie. Można to wysuszyć, użyć później zimową porą jako dodatek do zupy na przykład, żeby sobie wzbogacić smak. Nie trzeba kupować w sklepie przede wszystkim. Mamy swoje, jest fajnie, tak? Kurczę, jeszcze deszcz zaczyna padać. Deszcz pada, robi się chłodno, robi się ciemno. Ja w środku lasu. No, sytuacja taka yy, jakby wymagająca szybkiej decyzji ode mnie, żeby się szybciej poruszać w stronę domu, bo nie dość, że zmarznę, to zmoknę i się jeszcze rozchoruję z tego wszystkiego. Tak, wycieczka była fajna, trochę się, że tak powiem, wychillowałem, połaziłem sobie po lesie, poddychałem świeżym powietrzem, patrzyłem sobie na te zmieniające kolory yy, drzewa, które można dookoła zobaczyć. Trochę tutaj dębów rośnie, lipy, brzozy. To wszystko bardzo fajnie zmienia kolory, także jest naprawdę fajnie.
I czeremchy. O właśnie, jeszcze czeremchy też bardzo fajnie zmieniają kolor. Tak przebarwiają się właśnie teraz jesienią. Dobrze, moi drodzy, ja uciekam do domu, a z wami się żegnam cieplutko i pozdrawiam was serdecznie i do następnego. Trzymajcie się, cześć.